Cześć, nazywam się Natalia Pięta i dzisiaj Wam pokażę, jak sprawdzić i ocenić pracę ucznia w Ticku. Po pierwsze, żeby zobaczyć nowe odpowiedzi na moje zadanie, muszę odświeżyć listę. OK, tu widzę kopertkę z zielonym znaczkiem, uczeń 4 przesłał mi odpowiedź. Mogę zacząć już ją sprawdzać. Wchodzę, klikam i widzę, że rzeczywiście uzupełnił mi odpowiedź. Co znajduje się na tym ekranie? Po pierwsze, bardzo ważna rzecz, w prawym górnym rogu zapisz. Za każdym razem, jak chcecie wyjść z ekranu i wrócić do listy odpowiedzi albo do odpowiedzi danego ucznia, najpierw zapisujcie. W lewej stronie ekranu po pierwsze powrót do odpowiedzi danego ucznia, a po drugie menu, którym się będziemy cały czas posługiwać. Wstecz, powtórz, przesuń. Przesuń służy do przesuwania. Jest przydatny zwłaszcza jeśli się przybliży obraz, bo na przykład jeśli sobie tak przybliżę, zmieniam na łapkę i przesuwam. W tym przypadku akurat sobie oddalę, bo na tyle duże są te odpowiedzi, że nie muszę ich przybliżać. Ok, natomiast następnie mamy tekst, czyli możemy zacząć wpisywać tekst, na przykład sprawdzam. I wprowadzony tekst można też zaznaczyć i usunąć koszem. I tak samo jest z tikiem, czyli z ptaszkiem, oraz ze skreśleniem lub podkreśleniem, które jest zrobione za pomocą linii. Oprócz tego jest jeszcze opcja przejścia do trybu pełnoekranowego, ale ponieważ tutaj mam bardzo dobrą widoczność, nie będę tego robiła. W tym momencie w takim razie wybieram tika i zaznaczam dziecku, gdzie dobrze mi odpowiedziało. OK. Ten tik jest troszeczkę za mały, ja sobie go kliknę i powiększę. Tutaj z lewej strony przy menu jest taka opcja. I teraz jak już raz powiększyłam tika, to nie muszę go kolejny raz powiększać, tylko już mogę sobie tutaj kliknąć i dodać kolejnego. Tu jest błąd, to zaraz do tego wrócę ze skreśleniem. Tak samo tu. Tu jest dobrze. Tu jest dobrze. To jest potrzebne dwa naciśnięcia myszki, żeby wprowadzić tika. Tu jest dobrze. Tu jest źle, to zaraz z tym skreśleniem wrócę. Tu jest dobrze. Dobrze. Prawidłowo. Dziecko sobie świetnie poradziło. Zaznaczam, że odpowiedzi dziecka są na niebiesko, natomiast my wprowadziliśmy nadal czerwony kolor do sprawdzania przez nauczyciela, ponieważ on jest najbardziej kontrastowy, ale docelowo pewnie będzie też więcej kolorów. Ok, w porządku. Teraz możemy skreślić linią błędy, które zrobiło dziecko. O, to jest źle.
To jest źle. To jest źle. Edytujemy to w ten sposób, że po prostu łapiemy końce linii. No i tam, gdzie dziecko zrobiło źle, to oczywiście chcemy mu też powiedzieć, jak jest dobrze. Czyli apple zamiast apply. I na początku jest mała literka, ale tutaj plusikiem z lewej strony można zwiększyć ją, a tymi kropeczkami można przesunąć troszeczkę. Ok, to jest literka U. A tu w gruszce miała być litera A. Ok, możemy sobie teraz na szybko przeliczyć tiki. To jest 3, 6, 9, 12, 17. Mając tekst, możemy po prostu wpisać 17 punktów. I teraz ten tekst wychodzi mi poza ramkę. Nie można do tego dopuścić, więc można zmniejszyć sobie ten tekst. Zrobię takiej średniej wielkości. I ja mojemu uczniowi jeszcze dopiszę, że brawo, bo naprawdę bardzo przyzwoicie mu poszło. Ok, zapisuję. Wracam do zadań, sprawdzam drugie zadanie. Ok, trzeba tu było otoczyć odpowiednią liczbę przedmiotów, która jest po angielsku wyrażona. Użył do tego tików, bo dzieci nie mają takiego swobodnego rysowania na komórce w tiku, więc jest to bardzo fajne rozwiązanie, bardzo sobie fajnie to przemyślał uczeń. Ok, tu mu daję tego tika, tylko go troszeczkę zwiększę, żeby było widać, że jest dobrze. Tutaj też zaznaczam, że jest dobrze. Tu zostawię jeszcze komentarz, że super. Aha, muszę sobie powiększyć troszkę ten tekst. I też zapisuję. Jeszcze sobie podejrzę, czy te rzeczy się zapisały. Tak, super. I teraz tak, mogę wystawić uczniowi ocenę, ale nie muszę. Wystarczy, że wpiszę sam komentarz. Bardzo dobrze Ci poszło. I można też wstawić ocenę. Ja dam uczniowi piątkę. Odsyłam zadanie i mam informację, że rozwiązanie ocenione, jest order, jest dobrze. Jestem do przodu.